Pamiętasz tą sytuację, kurwa, z rana, co ci mówiłem?
No.
Stary, oddałem jej tą różdżkę, kurwa, rozumiesz to?
To jest pojebane, Mateusz mieszka w Hogwarcie, nie pytajcie. No.
Oddałem jej tą różdżkę i yy, napisałem, napisałem na S M S-ie, stary. I kurwa, ona, czy nie chce truskawek?
No.
No mówię, no nie chcę. No ale mam dużo, coś tam, coś tam. I, i że za chwilę będzie. Mówię, chuj. Teraz przyszła w ogóle, podeszła od strony tarasu i się pyta, czy jestem zajęty. Mówię, no, że gram w C S a. A mogę popatrzeć?
Może, może źle zinterpretowałeś pytanie.
A ona się pyta, a mogę popatrzeć, jak grasz w C S a? No mówię tak, kurwa, no nie bardzo. <laughs> I zamknąłem przy tym.
O kurwa, jaki shutdown. Ale, ale ona, ona w ogóle, ile ona ma lat?
Nie wiem, ale dobra dupa, szczerze mówiąc.
Czemu jej nie powiedziałeś? No chodź, zapierdalamy. Ona na coacha by wskoczyła.
Bo ja nie wiem, to jest stary, ona co chwilę przychodzi do jednego sąsiada na górze, więc nie wiem, o chuj tu chodzi.
No jak no jak o co chodzi, Mati, no.
Wiesz, o co chodzi.
My, my, my z ziemniakiem mamy pewną teorię, wiesz?
Więc wolę się nie wpierdalać między wódka zakąskę.
My myślimy, że to jest ta laska, co się kłóci z tym gościem za ścianą u ciebie co chwilę.
Nie, nie, ona na górę wchodzi.
A sprutę walą gdzie?
Za ścianą. Mhm.
A to może, może ona właśnie spierdala od niego i idzie do sąsiada na górę.
Nie wiem, ale trochę pojebane. Ona nagle zadaje mi pytanie, czy może wyjść popatrzeć, jak gram w C S a. Obca mi laska, rozumiesz to?
Stary, ty zepsułeś okazję.
W chuju to mam, człowieku, co, co ty kurwa?
<laughs> C S jest ważniejszy niż kobiety.
Le, ważniejszy, ważniejszy jest kurwa level face, a nie kurwa.
No, bo ci jeszcze elo spierdoli i co wtedy? Wiadomo.
Ustawił priorytety.
Powiem ci interesująco. Znaczy, no ja wam tak streszczę, nie? Chcesz, Mati, że mówił? Mogę powiedzieć, nie mogę powiedzieć?
Ty, ja mogę sam to opowiedzieć.
No to, no to mów, no. Bo to dzisiaj w ogóle totalnie losowa sytuacja.
Jakby... Tak, jestem na kolu dzisiaj z ziemniakiem i jedną firmą i gadamy. I nagle słyszę walenie do drzwi. Mówię, no jestem na kolu, teraz nie mam czasu. Napierdala pięć, dziesięć, piętnaście minut. Mówię, w chuju to mam. I nagle podchodzi mi do okien i do okna puka. Mówię, no to już kurwa na bezczelu takim totalnym. Mówię, no zajęty jestem, jestem na rozmowie teraz.
<laughs>
Ona, okej. No poszła sobie, minęło z dziesięć minut, nagle taki szelest.
A czekaj, ty jej to przez drzwi powiedziałeś?
Przez okno uchylone.
<laughs> Do okna podchodzi na wyjebaniu, no, no, no.
Tak. Prze, przez, no, przez uchylone okno. I nagle po dziesięciu minutach słyszę taki szelest, nie zasłon, tylko jak mam takie żaluzje metalowe.
No.
Słyszę szelest, mówię, co jest? Podchodzę, a tam karteczka. Gdzie ona jest? Moja różdżka jest pod pana drzwiami. Nie mogłam jej wyciągnąć. Przepraszam za kłopot. W razie potrzeby i kontaktu lub chęci zapoznania się, <laughs> proszę napisać pod ten numer telefonu.
Ja mówię, on mieszka w Hogwarcie. W razie potrzeby kontaktu lub chęci zapoznania się, stary, you didn't get the clue.
Natalia. Tak. I wiesz, i potem kurwa tam napisałem, mówię, spoko, wyciągnąć tą różdżkę.
Ała. <laughs>
Ale potem wiesz, coś tam napisałem, że oddaję tą różdżkę, bo ona była w sklepie i ten. I zapytała się mnie, czy lubię truskawki. Na co jej nie, odpis- nie odpisałem, bo byłem w sklepie i oglądałem mecz. Miałem to w chuj. Napisała mi dwie godziny później, przepraszam, jeśli sprawiłam wrażenie natrętnej. Naprawdę nie mam takiego zamiaru. Po prostu wydaje się bardzo sympatyczny, a rzadko cię widuję, to chciałem wykorzystać okazję, żeby cię lepiej poznać. Mam nadzieję, że nie odebrałeś tego źle. No i tutaj właśnie już potem przyszłam z, z truskawkami, kurwa, rozumiesz to?
Amcik, dziękuję za dwadzieścia pięć miesięcy. Szaja dobrze napisał.
Stary.
Moja różdżka jest pod pana drzwiami, pierdolona Horcruxa zakopała, a jakiś całor tam dom postawił. <laughs> O
To jest najdziwniejszy quest w życiu, jaki kurwa miałem, rozumiesz to?
Stary, ty spotkałeś, ty spotkałeś sukuba, a czaisz?
Ja się nie dziwię.
Stary, ja, ja, bym, ja bym się bał otwierać okna chyba przez miesiąc po czymś takim.
A, i jeszcze wiesz co jest lepsze? Stary,
Chuj wie, czy ona, nie wiem, kurwa, noża mi nie wyciągnie.
ja, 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 ja generalnie nie lubię ludzi, nie lubię z nimi gadać, nie lubię się zapoznawać. I ostatnio sprzątam samochód, bo miałem jechać na, miałem jechać na ten, na badania techniczne. No sprzątam sobie samochód, no i ta laska właśnie wchodzi do, tutaj do tego bloku.
Pokażesz mi swoją skrzynię biegów?
Idzie i się pyta, czy nie chce czereśni. Ja mówię, no nie chcę. Ona mówi, no weź. Ja mówię, no nie chcę.
Kurwa, owoce jej się skończą za niedługo. Stary, jakieś egzotyki będzie ci przywozić, nielegalnie.
I mówi, i, i, ta, i zrobiła takie słodkie maślane oczy i, i mówi, no weź te czereśnie. Mówię, no dobra, kurwa. I od tej pory się jakoś uczepiła, no ja pierdolę.
Ja. Dziwna, dziwna, dziwna sytuacja. Dzwoń po Wiedźmina, może medalion coś powie, ale bym sobie w Wiedźmina pograł czwórkę. Ja jebie.
No przy niej za, zadrżał medalion, no. Dobra dupa.
Zadrzał medalion, mówisz? Ale truskawek nie wziąłeś.
No. Wziąłem truskawki i zamknąłem drzwi.
A, a, no, no. No w sumie dobry deal, nie no.
No i zajebiście.
Kurwa, no, truskawki za free, człowieku, no co? Wiesz,
Też bym
No, no.
jakie teraz są drogie, kurwa?
wziął truskawki.
Nie, nie, po ile teraz chodzi kilogram?
szesnaście złotych u mnie.
No człowieku.
Kurwa, kiedyś, kiedyś to złotówki były.
No to z dwa kilo jest.
Wsiadaj do auta, pokażę ci moje konie mechaniczne.
A jak, kup... jak kupujesz w tych opakowaniach chyba po pół kilo, to wtedy trzy dychy za kilo ci wychodzi.
Ale kurwa, scam.
No kurwa, no hite chuj.
<clears throat> Ja, ja bym się bał, że to jest jakiś podstęp.
Stary, ja się już boję mieć okna, okna otwarte, rozumiesz to?
Nawet się nie dziwię, ja też bym się bał. Jakby mi laska podchodziła pod okno, ty.
No to teraz to kurwa szepcze, człowieku. I wiesz, co jest najlepsze? Ona, ona do tego domu wchodzi normalnie, a podeszła kurwa od strony talas, tarasu.
Chcesz, żeby się ospierdoliła, Mateusz?
No.
Wyślę ci geja na chatę.
<laughs>
Ale to musi być wtedy, kiedy ona będzie.
Tak.
Znaczy to, ale jak chcesz wpaść, Daniel, to było, po, było powiedzieć po prostu.
No, chciałem to też zasugerować, ale nie chciałem zrobić autodisu. No ale skoro tak mówisz, to możemy to... Może... Stary, ja się poświęcę, ja się podłożę, tylko musimy stajmować, jak ona będzie...
Dobra, i, odpa- i odpalamy na pełne...
Stary, weź... Dobra, bo to strasznie stalkersko zabrzmi, ale chuj, powiem to. Musisz obczaić jej rutynę w ciągu dnia, kiedy ona wychodzi, kiedy jest największa szansa, że będzie na klatce schodowej.
Jak, jak krokodyle, ta?
Jakie tu plany idą?
Jak krokodyle, kurwa, obserwują.
I stary, i stary, jak akurat będzie na klatce schodowej w godzinach, kiedy jest największa szansa na to, ja...
To ty wyjdziesz, ja tak, ja się tak w dupę klepnę jeszcze przy okazji.
No, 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 ja otworzę do ciebie drzwi i dam ci, kurwa, stary, całą ty mnie klepniesz.
<laughs> Mówię, cześć, kochanie, trzymaj się.
I... I, i no, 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 i stary, to będzie, to będzie jak kurwa Wilson i, i House.
Boże, błagam, nagrajcie to z boku.
Wilson i House situation. Ona się po tym, no przysięgam, że po ty, jak pod tym się nie, opierdo, nie odpierdoli, to coś jest kurwa nie tak.
Ale, kurwa... Ale ja jestem przekonany, że u ziemniaka ktoś myśli, że jesteśmy gejami. Bo ostatnio jak wysiadałem z samochodu i coś coś schylałem i też, też mnie klepnęli w dupę. I jedna dupa też przechodziła za nami i tak się spojrzała na to.
<laughs>
No. <laughs> Jestem przekonany, kurwa, że sąsiedzi mają tam o nas opinię, kurwa, cudowną.
No cóż, jest jak jest, no jest jak jest, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Gorzej jak stwierdzi, że chce trójkąt, to mówię, wtedy, wtedy coś jest nie tak, wtedy to już trzeba spać z gazem przy łóżku, nie?
No.
Tak tylko powiem. Puścisz odgłosy ruchania z Pornhuba, żeby wszyscy słyszeli po sprawie? No, no, to też, też opcja. Może stary, ona słyszy te twoje komsy w C S-ie czasami w nocy, no i ona myśli sobie, kurwa, jakiejś specjalnej troski, może zagadam, może sprawdzę, czy jest w porządku, <laughs> żeby tam na linii nie skoczył, no nie wiem, stary, no. Różnie tutaj bywa, jeżeli chodzi o kole, nie? Nie, nie wykluczałbym takiej możliwości.
Nie wiem. Ale myślę, że to była jedna z okazji do zaruchania, ale jestem dumny, że postawiłem na C S a.
<laughs>
No i zajebiście.
Kola tylko z cukrem? Co ty pierdolisz, J D? Chyba, chyba deficyt kaloryczny ci na głowę wszedł za bardzo, co? A tak serio to jebać kolę z cukrem? Jebać kolę z cukrem i bez cukru. Jak muszę się napić coli, to z cukrem, ale ja nie piję zbytnio teraz coli w ogóle, ale z, te słodziki są dla mnie tak chujowe, nie potrafię coli kurwa bez cukru wypić. Ja właśnie wolę słodziki? Nie, ja totalnie, totalnie nie. Ja nie wiem, ja, ja od kiedy przestałem pić kolę, to, to jakoś tak nie lubię strasznie na pewno tych ze słodzikami, a jak piję, to już do drinka najwyżej. To się przyznam, że czasami się zdarzy.
Ale tak o tym myślę teraz. Jaka norma- normalna laska, stary, podchodzi kurwa do typa, którego nie zna i chce mu się wpierdolić do, mieszkania, do mieszkania.
Mo, ej, ej, stary, zamontuj kamerę przed, zamontuj, zamontuj kamerę przed tą, kurwa, przed wejściem na klatce i gwarantuję ci, że gdybyś oglądał nagranie, to ona tą różdżkę tam zostawiła.
No, mieszkasz w Krakowie, nie?
Coś jest, kurwa, nie tak. Bo, bo ona ci się tłumaczyła, że, że, że ona jakieś Lego opuściła, tak?
Jaką różdżkę, kurwa?
Że ona szła z kotem i że kot jej wbił pazury i puściła Lego.
Kto chodzi z zestawem Lego po klatce schodowej i z kotem?
Dobre pytanie, kurwa.
Mm, dziwni ludzie.
Skot? W sensie
Strasznie
My, my jesteśmy z
Scott...
dziwny zbieg okoliczności.
Danielem.
Są koty, które powinno się wyprowadzać.
Więcej mi nie przychodzi.
U mnie znajomy normalnie na ten napierdala po, po podwórku z kotami na smyczy.
No, ja kiedyś wpadłem na taki genialny pomysł za dzieciaka, jak mieliśmy kota. Później skurwysyn...
Tylko bez smyczy.
Nie, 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 na szelkach normalnie. Jakby nic się nie stało, tylko...
Aha.
Znaczy, no inaczej, wyprowadzanie kota w ogóle to też jest... Zależy jakiego masz kota, no niektóre są w miarę ogarnięte. Ale jak trafi ci się taki żywy, żywy kot, to skurwysyny wbiegają na drzewa, skaczą się po krzakach, no nie da się z nim sensownie wychodzić.
Mhm.
To nie było najgorsze.
Mi się ostatnio...
Najgorsze było to, że wyprowadziłeś go raz na pole, bo mieszkałem w Małopolsce i...
Hmm.
I skurwiel od tego czasu co noc, kurwa, o trzeciej w nocy skacze po klamce na drzwiach wejściowych do, do, do chaty, żeby wyjść.
O ja pierdolę, twój... Twój też się tego nauczył?
Tak!